Witajcie na moim blogu. Dzisiaj temat przyziemny, czyli o kompoście. Jak pozyskać za darmo dobrą ziemię, pełną czy bogatą w związki mineralne. My w swoim ogrodzie od wielu, wielu lat kompostujemy wszystkie odpady, zarówno te ogrodowe, jak i te bio z domu podczas no, przygotowywania posiłków, które powstają. Oczywiście są pewne zasady, że no, nie wrzucamy tam, załóżmy, skórek z cytrusów, które wiadomo, one są tam konserwowane. Nie wrzucamy takich odpadów ogrodowych, które już mają nasiona, żeby nie zanieczyszczać tego kompostu tymi nasionami. Natomiast, tak jak mówiłam, od wielu lat to robimy. Mieliśmy trzy kompostowniki, teraz mamy dwa, <laughs> bo jeden zrobił się bardzo fajnym warzywnikiem i naprawdę rośliny tam rosną wspaniale. No ale mamy dwa. To są duże kompostowniki, więc kompostuje się tak około trzech lat w jednym. W tym czasie napełniamy drugi. Po trzech latach przerzucamy z tego kompostownika, który był ostatnio eksploatowany, to co nie zdążyło się dobrze przerobić, do tego, który już został opróżniony. No i pozyskujemy tutaj kompost. No to jest taka, powiedzmy sobie, ziemia. Różne tam są jakieś jeszcze gałązki czy jakieś korzonki, ale to wtedy się przez sito przesiewa i jest naprawdę doskonała ziemia. No to widać po tych roślinach tam, gdzie się y, dodaje, a, a staramy się co roku dodawać. No w szklarni to z kolei wymieniam całą ziemię, po prostu wywożę tą, która była w danym sezonie i wypełniamy nowym kompostem. Dodatkowo ten kompost mieszamy z <clears throat> nawozem. No teraz akurat mamy nawóz kozi, który też jest przecierany przez sito i rozkładany, rozkładany to jest na grządkach czy szklarni. Więc polecam bardzo, bo <laughs> to jest, <clears throat> co tu dużo mówić, to są duże ilości w naszym przypadku tej ziemi bogatej w składniki mineralne, no i darmowej.
Tutaj jeszcze przed tą falą mrozów wysiałam niektóre warzywka i kwiaty. No, trzeba było to przykryć <clears throat> flizeliną, czy agrowłókniną, przepraszam. Ale o dziwo coś tutaj jednak zdążyło wykiełkować. Tutaj jest przygotowana wysoka grządka pod zasiewy. Na razie jest ona uzupełniona właśnie tym kompostem i na wierzchu jest tutaj ten nawóz kozi taki przetarty przez sito. No to oczywiście trzeba będzie wszystko wymieszać, tą, tą wierzchnią warstwę. No i, i będziemy tutaj dzisiaj może nawet wysiewać. I tak system, systematycznie miejsce <laughs> przy miejscu będzie zasilane tym kompostem, aż praktycznie do wykorzystania. No i potem znowu będzie się napełniało i tak co roku w koło, w koło, w koło. Oczywiście tu wspomniałam o tym, że na jesieni te wszystkie liście y, zbieramy i kompostujemy w innym miejscu, w innym y, takiej, takiej zagródce. I to jest ta ziemia liściowa, o której opowiadałam jesienią. Na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l. Do zobaczenia.